Działa z powrotem i ja pokazuję, co ten człowiek ma w barku.
Ale to wszystko to prezenty.
Ta, patrzcie, to by to już od człowieku.
To jest
Chłop zamiast lodówki ma takie coś.
Tu jest lodówka.
Nie, to jest lodówka.
Tu jest lodówka druga.
To jest lodówka. Chłop w kuchni k***a barek, ty.
No co? No to tak było. Ale to wszystko prezenty nieotwierane. Nic nie ruszane. O, pamiętasz? Patrz to.
Dobra, widzę, co?
Patrz to. Pamiętasz? Dalej ją mam. Ty ją dalej masz?
O kurwa, nie no, ja już wyjebałem.
Ja ją dalej mam.
Harley Wódka AOD.
Nieotworzona.
Prezent od Zuzy i Multiego i ty to trzymasz, no i to się...
Tak. Trzymam to.
A Morek też to ma.
Ja zgubiłem to.
Nie, ja to trzymam.
Ja to gdzieś na rzemieśle zgubiłem. Widzę, patrzcie, telewizor za ile? Ja jaki wielki.
Nie wiem ile.
Dobra, też ciasta rzeźnik.
Jak reszta oceniła?
No, powiem ci, że Tuszol był pierwszy i...
Ja myślałem, chłopie, że ty jedziesz tu normalnie, ja patrzę, ty do Wronka jedziesz z przednią kamerą. Ja mówię, ty, jak ty mi jeszcze...
Nie, do Tuszola szedłem tak, a do Wronka, no bo ja pytam się tak, gdzie Wronek mieszka?
Mówię... Napisali mi potem.
Oni adres z numerem mieszkania mi podaje, to co dobrze nie trafiłem kamerę.
Dawid! Muszę się zmutować, zaraz będę. Widzowie, ja wam odpalę, bo Kuba ma kamerę i Kuba ma lepiej ten, będziecie tutaj, dam wam obraz od Kuby.
S?
I będziecie tu słyszeć, co my gadamy, a ja zmutuję mikro.
Tylko zmutuj mikrofon. Kurwa, jaka chałupa, ty! Skurwisyn, co się dorobił, ja p***dolę, chłopie. Ja p***dolę, to jest niesamowite dla mnie, nie? Pa, witają widzów tutaj.
Przestań. Witają, witają, ja to trzymam, chłopie.
Dobra, tu jest ciasto, już niestety ono przetrwało ciężką trasę, więc już jest rozjebane, ale robiłem je własnoręcznie, żeby nabić godziny na Twitchu.
Ale nie ma tragedii.
No ja widziałem.
Czekaj.
<laughs>
No weź, bo się stresuję, to już ostatni kawałek, zaraz się wywróci cały.
Ale dzisiaj dostaniesz ale jakcze, czy jak cię nazywa?
Ale jupa.
Baron! Ale jupa.
Ale akcze.
Ziomek.
Ale akcze to chciał papieża.
Ale jakcza, <laughs> ale akcza.
Tu jest kibel, nie?
Tak, no.
Ziomek. Aha, to...
Dobra, co jest w tym cieście mi opowiada?
No a to dół miał być z herbatników, ale wyszedł z tego, z ciastek korzennych świątecznych, bo idą święta wielkanocne już, to już ten.
Okej.
Mascarpone, biała czekolada i polewa i malinę w środku też.
No już dół czuję, że jest dobry. Może być delikatnie za słodziutki, za słodziutki, za słodziutki jest.
No właśnie mi ten dół nie siedzi, za słodki. O, no i w końcu jakaś opinia, bo Tuszol na przykład Tuszowi smakowało bardzo, nie? A dla mnie na przykład za słodkie. I Tuszol za trzy kawałki ci serio smakowało.
Ale tu się zabija. W sensie, nie.
Za słodko, nie?
Ten dół jak wziąłem sam, to jest słodki, ale jak z tym, to się zabija to.
Z tym. Aha.
To się samo zgasi.
Jo.
Kurde, jaka to jest technologia.
To jest, wiesz, to jest na czujnik. To się samo gasi. Popatrz, jak się cofniesz, to zaraz w przedpokoju się też zgasi światło, a jak widzisz, się zapali.
Tak? Okej.
Powiem ci, naprawdę dobre.
No i dobrze, no to jest zaczynam nową serię.
Ogólnie. Jak na to, co jadłem Bandurskiego, to co my we dwóch zrobiliśmy. Ale co, tu nie musiałeś nic piec, bo ty to mroziłeś.
Ta, no do zabezpieczenia, no.
Że nie musiałeś nic jakby gotować ten. A mascarpone? Co, po prostu mascarpone, co robiłeś spód?
Mascarpone.
Zrobiłeś spód i mascarpone po prostu nakładałeś i też...
Śmietanka
Pa, tam jest śmietanka ubita, mascarpone, czekolada roztopiona, cukier puder i to jest zmiksowane. A góra to jest po prostu biała czekolada i ten.
i malina, no.
Ja to chyba Pisikeli zawiozę, bo tam jest chłopie z kilo tej białej czekolady, on by to zjadłby i umarł.
Nie. Nie, zajebiste. Serio zajebiste.
No i nowa seria widzowie na Kiku, godzinki lecą.
Ale to jest serio dobre akurat.
Będę jeździł stary gotowo i potem jeździł go następny dzień i chuj. I każdy będzie próbował.
Albo jeździć w ogóle po całej Polsce. <laughs>
Tak widzowie, czeka nas trasa 12 godzin dzisiaj.
Możesz zrobić kolejną edycję do Warszawy.
Dobra, daj płytę za bungee.
O, ty masz środkową.
Aha, ja jestem ten bungee.
Tak.
Nie no, niech są tutaj, bo dobrze wyglądają.
Nie no, weź se to.
Nie, ja nie mam gdzie tego wieszać. Wiesz, że ja mam platynowych płyt na chacie, chłopie. To się będzie walać.
Dobra, Majsi, przestań, cała Polska to ogląda.
Cała Polska to ogląda, ty, to jest petarda.
<laughs> Tak wczoraj z tego kurwa działem, jak to zobaczyłem na tym, na TikToku. Cała Polska to ogląda.
Nie, serio wziąłbym, ale fajnie tu wyglądają trzy, bo wygląda jak miał trzy, a ja, no co gdzie ja mam to powiesić?
Grubas mi na pewno zabierze. Bo on nigdy nie miał platynowej płyty, kurwa, muzyk wielki ty.
Nie, nie. <laughs> Bez kitu, kurwa.
Chyba że ze Skolimem by zrobił nutkę.
Oj, to jest pamiątka! To mi się podoba.
We wszystkich wyszedłem na plus. W żadnym nie byłem w ryj.
A jakie buty z pandziaka, patego.
Wczoraj to pokazywałem Agacie.
Skurwisyn.
To jest twoje. A tu patrzcie, kogo mam w dowodzie. Łysy, Agata i moja chrześnica. No, wszystkich mam.
No i git.
Jak będziecie drogich prezentów żadnych od tego, portfel mi kupcie za 100 zł, fajny.
To taki z Louis
Na urodziny.
To było
V.
Na urodziny.
mówić, ten Louis V co zwracałem ten.
Nie, to z Louis V, chłopie.
Przecież on był tani, $500.
Nie, nie, nie ma.
<laughs>
Ja muszę mieć takiego, wiesz, ze skóry, ale żeby on był...
Jak mój ojciec tak
Ale po ci taki, po co ci portfel?
No! Tu?
To pato, chłopie.
Tu kiedyś gumy nie miałem gdzie odłożyć i zamknąłem portfel i mi tak zostało i tak chodzę. I czasem jak tak otwieram, to ludzie mi wszyscy tak... A tutaj złota karta Revoluta, 24 karatowe złoto.
Ale chłopie, kup se to i tu masz stary w środku normalnie portfel.
Ja mi taśka nie pasuje.
Ale masz portfel w środku.
Ale mi... No to daj mi tą taśkę, to ci pokażę, jak ja będę wyglądał w tej taśce.
Nie wiem, czy trzymam.
I wtedy jestem skończony.
Zakładaj.
No i co, ja mam tak na odcinek przyjechać?
Ty no dobrze wyglądasz.
No fajnie, ty.
Tylko trochę byś musiał poluźnić. No dobrze jest.
Kruszyn Dior, Dior.
Chłopie.
Ty jesteś Pop Smoke.
Pop Smoke, no.
Co tam patrzysz?
No tak patrzę, ile tu miejsca na to jest.
No dużo właśnie, w portfelu się nie mieszczą gotówka w ogóle.
Jak ja mam jakieś, chłopie, paragony z 2030?
No właśnie, dlatego chłopie tutaj, tu się akurat zmieści dużo
Dalej trzymasz?
Ja mam wyblaknięte paragony.
gotówki. Patrzcie, widzę, ja zawsze noszę w portfelu. <laughs> Walidol.
Co to jest?
Na uspokojenie dla takich babci jak ja.
A ty już tego nie masz przecież.
Jak ja tego nigdy nie wziąłem, tego walidolu, ale lubię mieć to po prostu.
Nie, to nie dla mnie.
No jak nie?
Ale ta jest spoko, bo jeszcze ona nie ma takich chamskich na przykład k***a, wiesz, wyjebane, że masz napis, masz k***a Tiger Gucci, nie?
Fendi, na takiego żółtego Fendi.
Taki kolorowy, kolorowy napis, nie?
No, no. Albo żółte Fendi. No k***a, a moje taśka.
Nie, fajna, ta fajna, bo ona jest taka...
Jebać.
Nie rzuca się tak ten.
I też nie jest droga, 1800 dolarów. Też na Rodeo Drive, wiesz, bo nie było drogo. Ale widziałeś?
Ale bandi k***a, tą niebieską, co kupił, to w niej nie chodzi.
Który? Gucci Tiger?
Pamiętasz, co on kupił taką? Tak, nie, taką niebieską dużą kupił.
No bo dostał pocisk, że wygląda jak na ten, parkingowy.
Aha.
I się wstydzi.
Nie, baron teraz jest fajny, no.
Dawaj kontrakt z Kikiem, położysz barona chłopie przed kamerą i leci.
Trochę tak.
Widziałem na tym, ziomek ma, kotu zapina kamerkę na ten. Ja dole, mistrzostwo świata.
I na podwórko, i na podwórko.
A ten już zaczął wychodzić, nie? Ten już normalnie wychodzi z domu.
Na dwóch?
Chyba dobra, robię to.
To jest dobre. Bo jak masz takiego kota i on chłopie na przykład psa jak się wystraszył, widziałem szota, zajebiste. Baronuś.
Nie, ale komputer.
Właśnie muszę ten komputer coś z nim zrobić.
Robert Lewandowski.
Tu chłopie przygotowany jestem dzisiaj.
Na co?
Mecz się Polacy grają. O wejście do tego.
A na Kryptoarenę jesteś przygotowany?
<laughs> Na Kryptoarenę.
Ja myślałem, że ty mówisz tak, no przecież gramy w Kryptoarenie dzisiaj.
Nie! Na Kryptoarenę o 20.
Serio Polacy się grają?
O wejście na Mistrzostwa Europy, świata, widzę na co oni wchodzą.
Poka kompa.
Brudny jest jak
On musiał kosztować z 5 koła. Ile on kosztował?
33 chyba.
1000 euro.
Nie, no ta nie, Fendi ja nie mógł właśnie mieć takiej nerki.
Złomu. No taka jak ten, bez kitu. Jak bandura.
No to ja, przy bandury to jest, to ja. Takiej nie.
A to ty.
To ja. No i co, już ja byłem ostatni?
No.
No najlepszy na koniec. Oho.
Ale jupa.
Eee! Ale to ty masz w genach, to ty masz w genach.
Ej, ja bym pograł w kosza. Jedźmy na kosza.
Możemy pojechać. Ale ty teraz jedziesz na Maltę?
A gdzie tu jest za 3?
Wszystko tak...
O kurwa, to sufit musisz podciągnąć.
Jeszcze czasem sufit, no.
Sufit przeszkadza. O kurwa, ten sufit jest do wymiany.
O 100 najlepiej jest. Trzeba kucnąć trochę.
Pierwszego, no.
O. Ja nie trafię. O! Pierwszego? No to jak masz tak na grze, jak masz tak na tygodniu streamy, to możemy iść na kosza.
Bez kitu, kurwa.
I tego nie będą wyciągać w ogóle.
IRL. Czemu?
No bo byłem na kontroli, powiedział, że zajebiście się to zrosło. Mam w ogóle prostą kość i powiedział, że teraz się nie opłaca na lato, bo nawet jakbym chciał zacząć bić, to tam mam normalnie jakby śruby, jak on wyciągnie, no tak jak masz ubytki, nie? To się musi zająć i wtedy nie mogę bić, no bo jest jakby kość osłabiona, tak jakbyś nawierciłbyś ścianę i byś w nią z***ał, to ona by się rozjebała.
Jest pusta, no.
I powiedział, żebym sobie z tym jeszcze do jesieni pochodził, ale już mogę tym bić normalnie.
No.
Czyli walka z Xayoo.
A nie masz tak w ogóle, że tego nie wyciągniesz?
Już chodzę do Gatuno już 3 tygodnie.
Tak?
No chodzę, no, 3 razy w tygodniu. Co?
To dobrze.
Jest tak, że w ogóle tego nie wyciągniesz?
Mogę. No bo on mówi, że niektórzy sobie zostawiają, niektórzy sobie z tym chodzą.
No ja tak mam właśnie ze stopą. No. No bo mi też powiedział, że po 2 latach mogę wyciągnąć, ale weź zaśmy i jakieś rozcinanie i tak dalej, to bez sensu.
Bo on mi tak zabezpieczył, że mi w ogóle ściana nie rysuje, bo masz jakby kość, on rozłożył kość, wsadził śruby i zamknął tą kość, więc to jest tak jakby w środku wszystko, więc mi się nic nie stanie.
No. Mhm. No. No. W środku, no.
No nic, no to 8-1 się szykuje, bo bandura z Adamka.
A jeszcze...
A 8, bo 7, wiem, skumałem. A 8, bo no tak, rzeczywiście, jeszcze ona dobrze powiedziała. 8-1. To teraz będzie 8-1.
No 8-1. No mówię 8-1.
No i ja z Ksają będę musiał odbić. Ostatnio był tam na tym turnieju, to wiesz, coś tam gadał, no
On jest taki mały. <laughs> Nie no, dobry jest. Dobrze jest pany.
nie, dobry.
Ej, Travisy kupiłeś w Stanach czy tutaj?
Tutaj, bo mu nie szkoda.
Nie, tu.
To są tylko ze Stanów.
Tu, tu. To są tylko ze Stanów.
A.
20 koła dolarów.
Ile?
20 koła dolarów.
Nie, tam 20 koła dolarów.
20k USD.
15.
Nie.
Nie tam 20 koła dolarów. 20 tysięcy USDT.
2200.
Czemu ty pandziaków nie zainstalujesz?
Ej, my będziemy jechać po tego jeszcze.
Kebaba?
No, to ja jeszcze zapalę.
To.
O Jezu, ale bym zjadł kebaba. No, ale... Ja mam tutaj...
To zamawiaj.
Nie, naprawdę dobre. Naprawdę dobre.
To robię serię kulinarną i potem testowanie.
W chuj, to masz content za darmo. Ci mu zęby wyżulają u mnie, bo siedzi na Discordzie.
Tak?
A, czy on ogląda? <laughs>
Dawid! Dawid Jasper, my jesteśmy po twojej stronie, ja też mu nie ufam. Zobacz na tą glacę.
Jakie tam jest do
Glaca! Zobacz jaka glaca!
On mi chciał malinkę zrobić. No i ile ci zajęło jeżdżenie?
Teraz dawaj. No nie wiem.
3 godziny?
No nie wiem, ale miałem odpalić o 10, ale neta nie było. Czyli tak 11:30 odpalić, teraz mamy robić streama.
No nie było, nie było.
Jaki jesteś ładny ziomek.
No jest ładny. Fajny on jest.
Ej, użyliście chociaż raz tej sauny w końcu, czy nie?
Nie.
A chłopie, weź odpalam <laughs> teraz.
Nie, bo to 4 godziny się musi nagrzewać.
Musisz zacząć używać sauny. Jak ja miałem na chacie, to bym używał.
Bo to jest taka... A nie, nie byłeś z nami na Mazurach. Bo to jest ta...
Parowa czy ta sucha?
Kamienie ci się grzeją i polewa się wodą.
No to sucha.
I ta para się wytwarza.
No, sucha to jest.
Sucha.
Kurwa, tam pisze chłopie pierwsze użycie 6 godzin czy 4, jak zapomnę, to chata się zajara.
Nie no, nie zajarać się, tylko nie zostaw łyżki kurwa drewnianej na tym. Tak jak raz coś smoku zostawili, była cała spalona.
Wiesz. A tam też jest taka w smoku?
Taka sama, no.
No to ja w smoku nie jest.
Ja się tak słyszałem.
Ja też słyszałem, ja nigdy...
<laughs> Ja też słyszałem.
Ja tylko widziałem, jak tam wszyscy wychodzą spod tej sauny. Ale nie byłem nigdy.
Dawaj jeszcze pod TikToka.
A ty byłeś w smoku?
Raz wiesz i samu.
Z samą.
<laughs> Raz mnie samu zabrał.
<laughs> Kurwa, ale pyszne, ja pierdolę.
Dobra, dzięki.
Nie, ja tego nie umiem, ja umiem tylko nasze.
Nie pamiętam tego. Aha.
Ty dołu zawsze.
Nie pamiętam tego. <laughs> Zapomniałem po Stanach.
Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Nie ma za co.
Zostawię Agacie. Potem wam powiem opinię.
Dobrze.
Ej, jakie ja mam buty uwalone po stajni.
Chłopie, pokaż to.
No bo ja byłam w stajni, człowieku, w tych butach.
Syfiara.
Tu. I tu.
Pamiętaj, żebyś wyszedł z kamerą do siebie. Bo nie?
Ja do Wronka szedłem na prąd nawet do drzwi.
No ta, ale Wronek jest taki, wiesz, franio.
Ej, oni adres podali jego na tym, na czacie normalnie.
No, bo on zlikował.
No. To jest
Góra.
Mamy router?
odkurczone? A nie jest, tak mamy, no.
A, otwórz.
No to wyrzucamy.
Dziękuję wam.
Proszę,
Pa!
Do zobaczenia.
dzięki.
Masz mój telefon?
Jo. Mam, no.
Pa. Ja pierdolę, dobrze już poszli, kurwa, w pizdu. Trują pizdę, jak ja tu ważną rozmowę mam z Dawidem. Torciki, chujciki, kurwa. Rozwozimy ciasto.